Cześć, witajcie mordeczki, witam was w kolejnym vlogu ze żniw. Powiem wam, że tak, yy, to będzie ostatni vlog ze żniw, yy, czyli z koszenia. Kosimy ostatnie działki, yy, żyto, pszenżyto nam zostało. Gdzieś około dziesięć hektarów, może trochę lepiej. Lecimy dzisiaj, bo kombajn jest na wyjeździe, na jedenaście kilometrów od domu. Zwalamy resztkę zboża i będziemy lecieć makkornikiem z dwoma przyczepami i Ursusem z dwoma przyczepami. Będę makkornikiem woził y, po dwie przyczepy do domu i y, miał, będzie miał drugie dwie przyczepy, żeby kosić na polu, to będę miał czas, żeby sobie w domu y, zwalić, zdążyć wrócić i nie będzie żadnego, żadnego przestoju, będzie kosił żyto jak mnie nie będzie, a jak będę, to będzie kosił pszenżyto, bo będę w domu pszenżyto zwalał w dmuchawę, to będzie trochę dłużej szło, a żyto będzie szło na klepisko do stodoły i za jakiś czas będziemy sprzedawać do Czerska, tam gdzie zawsze sprzedajemy. Przez podajnik będziemy ładnie ładować, gdzie robota szła. Dobra, widzimy się na trasie. No i już jesteśmy prawie na miejscu, jeszcze musimy przejechać przez las. Lecimy sobie, Romeo już Ursusem pojechał. Ja lecę sobie makkornikiem z H L-ką i z tyłu autosanką. I dzisiaj jeszcze rano byłem na skupie sprzedać pszenżyto. Powiem wam, że pszenżyto w tym roku masakra. Miejscami naprawdę waliło fest do zbiornika. Miejscami to aż płakać się chciało. No ale co zrobić? Taki mamy rok. Ja myślę, że te upały w czerwcu zrobiły swoje, że ziarno się dobrze nie wykształciło. Powiem wam, średnia z hektara pszenżyta wyszła trzy tysiące trzysta. To jest naprawdę, ja nie pamiętam, żeby takiego plonu było. No ale nic nie zrobimy. Jedno co dobrze sypało, to tylko pszenica. No ale nie można porównywać. Rok, rok co roku jest, yy, jest inaczej co roku. Też nie ma co narzekać. Tam gdzie wszędzie pozalewało na dole w Polsce, tam dopiero mogą sobie narzekać. Nie my. Trzeba zbierać to co jest, się cieszyć, że, że w ogóle coś jest. Tak to wygląda. Tak jak mówiłem, zostało pszenżyto i żyto do skoszenia dzisiaj. Wtedy brać się za prasowanie. Jeszcze muszę opony w Zetorze zmienić. Się pobawimy, jakiś dzień będzie popada, to się zmieni.
Kombajn stoi u wuja, mam tutaj zawrotnicę zabraną. Nasmarować paliwo, mam też na przyczepie. Zatankować, nasmarować, lecimy. No i co mordeczki, widzimy się na polu. Powiem tak mordeczki, jestem teraz w Ursusie. Makornika mam u wuja, na razie kosimy tu pszenżyto. czternaście przecinek dziewięć pro, yy, wilgotności, powiem wam, że dupy nie urywa. Pogoda, jak widzicie i słyszycie, jest dzisiaj taka dupowata. Brzydko nie będę mówił jaka jest. Kosimy, bo to i tak idzie na, na, na paszę. Yy, tak będzie zwalane przez dmuchawę, to to można powiedzieć, że pół procenta zejdzie. Kosimy. Widzę już kropki na szybie. Idę sobie przykryć ten yy, przyczepę, już jeden zbiornik wysypał. Idziemy na dwór. Piździ. Dzisiaj piątek mamy. Międzynarodowy dzień piwa, kurde. A my na polu, jeszcze tak daleko od domu, chore, cholera jasna. Ani wypić sobie, ani nic. Nie, no się śmieję. Dopiero wieczorem. Przykryjemy sobie, bo to kurde. Chociaż tak, żeby tylko wisiała na dół. Bo gdzie popada, popada. Kurde, jeszcze tam gdzieś haczy guma. Przeżycie to tak, tak, tak już mówiłem. Jest katastrofa w tym roku. Z plonem, tak jak u każdego widziałem. Przy ukuli. Z tym jęczmieniem to tak samo jak u nas. Mieliśmy jęczmienie poprzesiewane. I gdzie trafiło to elegancko, aż kurde się miło kosiło, a gdzie ten to poprzypalany i dupy nie urywało. No, chociaż sobie tak zostawimy. W razie deszczu. No nic, siedzimy, czekamy. Powiem wam, plon jest ciulowaty, bo siedzę i siedzę, zasądziłem w traktorze. No ale nic, chociaż czasowo się nadgoni, bo kombajnem muszę szybciej jechać. Nic nie zrobimy. Przyjedzie to pójdziemy do niego do kabiny.
I przyprowadzić tamten traktor na pole.
No.
Wtedy na tą drugą będę młócił. Wiatr się odwrócił dzisiaj, w plecy wieje teraz.
Jo, jo.
Tam gdzie jęczmionka lżejsza słoma, to rozwiewa.
Jo? O, widać, jo, jo, jo.
Pokosy trochę. Kurwa, tu w tym dole był gdzieś kamień, pamiętam, jak tu wsieli. Ja go, ja go chyba nie wziąłem. Taki kurwa. W jęczmieniu? No.
Miejscami ładne, miejscami masakra, nie?
Ale kurwa, zielone ściernisko zaraz jest za kombajnem wszędzie.
No nie wiem, kurde.
Kurwa, Weźmie w tym roku. To żyto będzie, żyto zadusiło chwasty, będzie lepsze ściernicho.
Jo, jo.
Ale tam dzisiaj, aha, boczny wiatr, to by pasowało tak kosić.
To może później kombajnem wiedziesz, z kombajnu się zmierzy. No, ty co z tym żytem?
Tak. H L K będzie i tak pusta, no to.
No jo.
Na H L K pszenżyto nie pójdzie. Co to jest za pszenżyto, kurwa?
Jo. Kosę widać.
Może niekiedy takie chujowe było, a sypało, a w tym roku nic.
No jo. Do roku te upały zrobiły swoje.
Mówiłem, że to nie jest nic dobrego. Już to kurwa oddychać nie szło nawet.
No nie. A teraz zimno. Klimatyzacji nie potrzeba tej.
Nie, czego. A wnuk ma wykoszony, to nie mówili, widziałeś?
Który?
Z tą pylicą.
Ja wiem, on już dawno go kosił.
Jo?
Kiedy?
Co ty pierdolisz, nie widziałem.
Ja z Martą tam jechałem. To kosił.
O!
Jo.
Z tym syfem, kurwa.
Jo, jo.
Zielenizna też robi wilgoć. I zobacz, wapno było, a kostka jeszcze lepsza.
Tak, tak. Jo, jo.
Kurwa.
Nie, to nic nie warte jest.
Gnój, kurwa. Mówię, tu trzeba, jak będzie duży rozrzutnik, to się ten pomiot duży kupi zawsze.
Jo.
Kurwa. To robi robotę. Będzie taniej, bo bez nawozu nie musi tyle dawać.
Ładnie.
Kurwa, tnę tylko kłosy tutaj, kurwa. A tam gdzieś leżał, dalej.
Tu leżący jest, kurwa.
No jęczmień jak skurwysyn jest w tym dole.
No.
Piękny jęczmień. Dobrze, że go wytrzesieli.
Jo.
To by gówno było, no chwasty by były. Widzisz, gdzie rzadsze zara kamocha wyjebała. No ta już idzie do zbiornika i robi wilgotność.
No, no. Dokładnie. Panie, tak się nie robi.
Ej.
A korba mam teraz tam, nie? Ręką. Pogoda naprawdę faktycznie barowa. Święto dzisiaj dopasowali normalnie dziesiątkę. No i tak, lecę z pierwszą autosanką pełną do domu, na dmuchawę. Mia miał być taki plan, że będę yy, woził po dwie, ale jednak nie, po jednej, bo zdążę w domu yy, zwalić, wrócić i będzie następna pełna. A tak to by Romeo musiał czekać na polu.
Na szybie oczywiście kropki są. Pogoda albo niech pada mocniej, albo wcale. Tylko wkurwia niepotrzebnie żniwa. Widzicie, jak chmury są dziwne wszędzie. No i ten, i lecimy sobie to zwalić. No jak mówiłem, wilgotność nie jest rewelacja. No ale co, już kosimy. To na paszę to tam jeden diabeł. Cholera wie, czy to mocniej zacznie, czy nie. To jest tak zawsze. Kupy kilometrów od domu, a pogoda jest do dupy. Znając życie, to dojadę do domu, a w domu powiedzą, że nic nie padało. No koszą, koszą tutaj ludzie w okolicy i wszyscy na wyścigi. Na wyścigi. No każdy chce zabrać jak najwięcej. Bo niby po niedzieli jakieś tam deszcze zapowiadają. Żniwa są. Każdy chce jak najszybciej wykosić swoje plony. Wiadomo, każdy w, y, cały rok wkoło tego chodził. Chuchał, dmuchał i tu jeszcze czasami przyjdzie i ci zaleje, a nie daj Boże, grad stłucze. No ale taki mamy klimat niestety. Zaraz wbijamy się na asfalt. Ursusa mam tutaj u wuja postawionego. Nad kornikiem wożę, szybciej jest. Obrócę moment. jedenaście kilometrów to trochę jest do jechania. No i co, mordeczki, mam nadzieję, że vlog się spodobał. Yy, może następny vlog będzie z prasowania słomy, bo myślę, że już chyba skoszenia nie będzie. Zobaczymy. Jak czas pokaże, to coś nagram. Trzymajcie się, do następnego razu. Na razie, cześć.